Panie Marszałku, Panie Ministrze, Wysoki Sejmie! Centralny Port Komunikacyjny to nie tylko projekt infrastrukturalny, to wizja przyszłości, na którą Polacy zasługują. To Polska nowoczesna, rozwinięta technologicznie i gotowa sprostać wyzwaniom dwudziestego pierwszego wieku. To więcej niż lotnisko i, liniowe, i linie kolejowe. To szansa na stworzenie tysięcy miejsc pracy, na rozwój gospodarczy i na powrót Polski na mapę kluczowych graczy w Europie. Oto mamy obywatelski projekt ustawy, który jasno mówi: chcemy nowoczesnej Polski, chcemy Centralnego Portu Komunikacyjnego w pełnej wersji. To projekt, który nie jest wizją polityków, ale jest głosem ekspertów i narodu, głosem tysięcy ludzi, którzy wierzą, że Polska może być wielka. Polacy czekają na odważne decyzje, a nie na kolejne wymówki. Polacy nie zasługują na waszą uśmiechniętą byle jakość. Polski nie stać na stanie w miejscu. Polacy zasługują na odważne projekty, na ambitne plany i ich pełną realizację. Tak dla C P K.
Dziękuję bardzo, panie.